Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy golonka pieczone. Potrzebować będziemy golonka. Golonka mam wyczyszczone, opłukane. Pani mi przekroiła na pół. I teraz zrobimy marynatę. Do marynaty będziemy potrzebować. Ja mam taki czosnek z ziołami, dwie łyżeczki tego czosnku, takie małe łyżeczki mam. Łyżeczkę ostrej papryki i dwie łyżeczki tymianku oraz sól i pieprz. I tą marynatą natrzemy golonka i pozostawimy na całą noc w lodówce. Później będziemy piekli około 3 godzin w 190 stopniach. Podlejemy szklanką wody. Marynatę należy bardzo dokładnie wetrzeć w golonka i dajemy do lodówki. Ja zawsze dodaję niewielką ilość masła, ponieważ masło podkreśla smak. I ja sobie w ten sposób daję, później podlewam szklanką wody i wstawiam do lodówki, a później do piekarnika na około 3 godziny. I mamy golonka pieczone. Teraz wędrują do lodówki. I tak oto golonka mamy upieczone, mięciutkie. Jeżeli odchodzi od kości, świadczy o tym, że jest golonka pięknie wypieczona. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Golonka pieczona.